Szanowni Państwo, chciałbym za pośrednictwem mediów móc podzielić się konkretnymi informacjami z naszymi mieszkańcami. Podjąłem decyzję, aby pomóc wszystkim mieszkańcom Ostrowca Świętokrzyskiego, aby wesprzeć naszych mieszkańców w ramach kolejnego działania wspierającego tą profilaktykę, wzmacniającą higienę. I od jutra w Ostrowcu Świętokrzyskim będą roznoszone do indywidualnych posesji, do domów, do mieszkań zestawy zawierające między innymi maseczki ochronne. Szanowni Państwo, zdecydowaliśmy się jako miasto zakupić ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy takich maseczek. Pozwolę sobie pokazać, takie zestawy chcemy dedykować naszym mieszkańcom. One nie będą zawierały nazwisk, natomiast zawierają adres i na kopercie zawierają też liczbę osób, które są zgłoszone jako osoby zameldowane w danym mieszkaniu, w danej nieruchomości. Tu mam na przykład na kopercie cztery, czytaj, powinno być cztery maseczki. Mamy raz, dwa, trzy i jeszcze jedna czwarta maseczka. Drodzy Państwo, pokażę te maseczki. One są zamówione do uszycia w naszych ostrowieckich zakładach. Wspierając przemysł lekki, przemysł ten, który jest dobrze zakorzeniony w Ostrowcu Świętokrzyskim. Mamy wiele szwalni i tradycje bardzo duże i długie. Podjęliśmy decyzję, aby te maski zamówić w ostrowieckich firmach. Te pięćdziesiąt pięć tysięcy masek jest podzielone na poszczególne zakłady w zależności od ich mocy przerobowych. I takie maski pozwolę sobie zademonstrować. Tak się będą prezentować te maski. Maski są z nadrukiem Ostrowca Świętokrzyskiego i te, te maski są dla wszystkich mieszkańców Ostrowca Świętokrzyskiego za darmo. Podkreślę, to nie są maski jednorazowego użycia. To nie są maski flizelinowe, to są maski bawełniane, maski do prania, do wielokrotnego użycia i mam nadzieję, że te maski będą nam wszystkim służyć, a z drugiej strony też przypominać o obowiązku noszenia. Szanowni Państwo, należy się spodziewać, że ten obowiązek zostanie z nami na dłużej. Być może zrobi się z tego też taki dobry nawyk higieniczny, aby tych masek używać. Są kraje w świecie, które używają masek i, i tam jest to już przyjęte jako norma, jako zwyczaj. Chcąc też rozpocząć taką, taki zwyczaj w Ostrowcu Świętokrzyskim, chcemy wyjść z inicjatywą i oprócz Przysłowiowej wody za złotówkę i przysłowiowych ulg z metra sześciennego, z, me, z metra kwadratowego podatków dla naszych przedsiębiorców, mikroprzedsiębiorców. Też chcemy te maski dla wszystkich Państwa przekazać. Drodzy Państwo, proszę się uzbroić w cierpliwość, ponieważ rozniesienie do dwudziestu trzech tysięcy domów, mieszkań tych masek będzie kosztowało trochę wysiłku i czasu. Będzie to dystrybuowane za pośrednictwem pracowników ZUM-u. Mam uprzejmą prośbę, abyście Państwo się nie stresowali i aby wtedy, kiedy będą dzwonić bądź wrzucać do skrzynek pocztowych te koperty z tymi maskami, aby wiedzieć, że to są nasi pracownicy, przedstawiciele miasta Ostrowca Świętokrzyskiego, którzy dotrą do każdego z Państwa i te maski są dla wszystkich i jestem przekonany, że będą służyć. Życzę wszystkim, abyśmy mieli siłę i mieli odwagę i mieli energię, żeby móc ten trudny czas przejść w dobrej kondycji i w dobrym zdrowiu. Drodzy Państwo, od nas zależy, jak ten wirus się będzie rozprzestrzeniał. Od naszego rozsądku, od naszej samodyscypliny zależy bardzo dużo i mam apel, abyśmy o tym pamiętali, abyśmy też podchodzili, że to jest też dobro nasze wspólne, że to nie jest dobro tylko jednej indywidualnej osoby, ale też osób będących w rodzinach, sąsiadów, bliskich. W związku z powyższym bądźmy tutaj rozważni i zwracam się, abyśmy ciągle mieli ten rozsądek na pierwszym miejscu.